No nic, trudno. Zdarza się. To jest ta akceptacja właśnie. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałem w dzisiejszym nagraniu powiedzieć o tym, że założyłem nowy kanał YouTube. Nazywa się Jak Budować Związek. Link w opisie tego filmu. Bardzo będzie mi miło, jeżeli klikniesz, zerkniesz, dasz temu szansę. Jeżeli będzie to coś dla Ciebie, to zostawisz subskrypcję, dasz łapkę w górę pod filmikami, które są, oraz napiszesz jakiś komentarz, jeżeli będziesz się chciał zaangażować. Jeżeli nie, to oczywiście nie i w porządku.
Tak, wszystko jest w porządku.
Taką ciekawostką z początków procesu twórczego, po nagraniu już trzech filmików, dwa już są zrobione i wrzucone, trzeci się robi właśnie w tym momencie, można powiedzieć, to jak sięgam pamięcią wstecz, to wydaje mi się, że w ani jednym nagraniu nie użyłem słowa akceptacja. Jest to trochę dla zmyły. Cały czas chodzi o akceptację, że ta akceptacja i wzięcie odpowiedzialności jest kluczowym zwrotem akcji w filmie, w którym jesteśmy głównymi bohaterami. To, że zorientujemy się, że w tym filmie jesteśmy głównymi bohaterami, akceptujemy sytuację, jaka jest, bierzemy odpowiedzialność i to w tym momencie się zaczyna drugie życie. Jak mawia to przysłowie, że każdy człowiek ma dwa życia, to drugie zaczyna się w momencie, kiedy zauważamy, że mamy tylko jedno. Czyli jakoś tak to było, wiadomo, o co chodzi, nie? Także jest w tym wszystkim niby, że robię jakąś niby nową rzecz, ale tak naprawdę przede wszystkim w tym procesie twórczym, z którego jak dotąd czerpię satysfakcję i po prostu <laughs> wydaje mi się, że będę robił to, co robię, dopóki tą satysfakcję będę odczuwał, więc nie wiem, czy to będzie proces twórczy i projekt, nowy kanał na całe życie, na lata, czy nie nagram już ani jednego odcinka więcej. Ale w tym wszystkim najważniejsze z mojej perspektywy jest poznawanie siebie, swoich głębszych wartości, motywacji, lepsze poznanie siebie. Dzięki temu z coraz większą taką lekkością, spokojem ducha nawiguję sobą, po prostu żyję się coraz lepiej, także tak naprawdę to jest jakiś temat, ale cały czas te same wartości, które starałem się tutaj propagować na tym kanale. Tak tutaj technicznie nie wiem, jak będzie wyglądała przyszłość, jeżeli chodzi o moją twórczość, bo jak na bipolarnego content creatora przystało, teraz mam dwa kanały i mogę sobie sam ze sobą <laughs> kłócić się w komentarzach. Natomiast Po prostu zobaczymy. Myślę, że na pewno nie chciałbym odpuszczać, tak jakby, nie wiem, że się właśnie wychodzę i teraz koniec kanału, albo tu, że początek kanału. Nie, niech ten proces twórczy tutaj rozwija się w naturalny sposób i myślę, że na pewno są jakieś pomysły, że chciałbym nadal tutaj na tym kanale się właśnie czy dzielić jakimiś przemyśleniami na tematy ogólne, niekoniecznie związane właśnie z budowaniem związków, tylko czymś, co jest głębiej tego, ale po prostu jakaś taka ogólnie właśnie akceptacja, ludzka motywacja, źródła właśnie nagrody dla mojego mózgu, bo czy to były zaburzenia odżywiania, czy związki, czy jakieś uzależnienia, czy sens życia, to jest wszystko o tym samym, więc myślę, że na pewno trochę zapowiadane jakieś tematy związane właśnie z siłownią i jakaś dawka takiego naturalnie wynikającego ze strumienia świadomości humoru. Wierzę, że będzie się tutaj również pojawiała, ale w najbliższym czasie myślę, że bardzo chciałbym się skupić właśnie na procesie tworzenia czegoś nowego i będzie mi bardzo miło, jeżeli pójdziesz tam ze mną i do kawusi dasz szansę, sprawdzisz kilka materiałów i mam nadzieję, że do zobaczenia właśnie w komentarzach na nowym kanale lub w przyszłości również tutaj. Także dziękuję, że byłeś ze mną, słuchaczu, do tej pory i zapraszam do przyszłości. Twoje zdrowie. A!